Nadarzyła się okazja zrobić materiał edukacyjny na przykładzie mojego chlebka chrobakowego, którego co tydzień wypiekam. Wizualnie wszystko jest niby ok, ale jeżeli spojrzymy sobie na dół, widać, że on jest popękany, rozerwany. Idzie w piłeczkę, nie ma podstawy jednolitej, lekko obłej, tylko wybrzusza go w koło. Najczęstszą przyczyną jest tego niedogarowanie chleba za krótki czas. Ja wybrałem lepsze zło, bo musiałem akurat wyjść z domu nieplanowanie i za, jemu zabrakło gdzieś pół godziny, czterdzieści minut, żeby był w punkt według y, mojej receptury. Wiedziałem, że tak będzie, ale nie wiedziałem, w którym momencie on, w którym miejscu on popęka. No poszedł tak jak poszedł. Nacięcia zrobiły od góry swoje, że tutaj się otworzył, a od dołu szczeli. Najczęstszą przyczyną właśnie tych pytań, które, które są na grupie, dlaczego chleb popękał, czy w foremkach, czy w bochenkach, jest właśnie ten czas niedogarowania. Jest odnośnikiem w foremkach, że ciasto nakładamy do foremki do połowy wysokości i jeżeli nam urośnie, powiedzmy centymetr, pół centymetra do brzegów krawędzi górnych, wkładamy tą foremkę do piekarnika. I jest to jakiś już odnośnik do tego, że ten chleb wyjdzie nam w miarę i nie będzie popękany. Zawsze się może zdarzyć. Drugą, drugim objawem przy garowaniu jest przegarowanie. I ten chleb byłby szerszy po obwodzie, bardziej płaski, perforacja byłaby w środku miękiszu większa, chleb przez to mógłby być kwaśniejszy w smaku, albo w ogóle siąść i byłby zakalcowaty. No tak to, tak to pokrótce wygląda. Popękania, niedogarowanie, rozlewanie się, zakalec, przegarowanie. Dzięki za uwagę.